Witam Was, jestem Efari, a to jest kolejny odcinek z serii Kobieta na krańcu Skyrim i biegniemy, bo mam zamiar w końcu w tym odcinku skończyć tę misję. Już trzy odcinki, trzeci odcinek tu siedzimy. Ale tam już jest koniec. Na szczęście. Nietoperki. Nietoperków się nie boję. A cóż to się tam kryje tajemniczego? Idziemy sprawdzić. Czujecie tę moc? Czujecie tę moc? Dobra. Jesteśmy gotowi? Jesteśmy gotowi. Tadam! Pierwsze słowo mocy nieugiętej siły. Fus! No wyłaź. Wiem, że tam jesteś. Wyjdź stąd. Wyłaź. Wiedziałam. Gin, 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 gin. A, jeszcze nie mogę krzyku użyć. Myślałam, że już mogę. Ale on ma krzyk. Gin, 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 gin. Nie dostaniesz mnie. Nie dostaniesz. Oj, zostaw mnie. On sobie dopowiada rodowo, <laughs> jeszcze nie umie. Yeah. Udaję, że umiem mówić już fus rodach. Smoczy kamień. Topór chłodu. Tak, tak, tak. Uzdrowimy się. I idziemy. Co my tu mamy? O, to sprzedamy. Ametyst. Tak, tak, tak. Tak. Uuu! Kostur Furii. To mi się podoba. Zobaczymy, jak to działa. Kostur Furii. Hmm. Yeah. Ładnie. Ale wracamy do miecza. Na razie. Na razie mi to nie jest potrzebne.
Słaba trucizna. Trucizn tutaj raczej nie będę używać. Tam nic nie zostawiłam, no to wychodzimy stąd. Trzeba stąd wyjść w końcu. Uchwyt. I wychodzimy. Trzeba stąd wyjść. Dajcie mi wyjść. Tak. Tylko czy tu coś jest? Nie. O, tu coś jest. Chętnie, chętnie, chętnie. Ktoś tutaj zasłużony leży, widzę. Nie będę mu tutaj, tutaj niczego zabierać. No, w końcu wychodzimy. Jak dobrze być na powietrzu znowu. Jest w miarę bezpiecznie. Spróbujemy jakoś. A, tędy. O, nawet nieźle wyszło. Czas mi się liczy. Okej. Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni chyba. Momencik. Jestem z powrotem. Ludzie mi przeszkadzają w nagrywaniu, niestety. Muszę chyba wyłączać i znaleźć minutnik, minutnik w innym urządzeniu. A teraz wracamy do rzecznej puszczy. Wow. Ale tu ładnie też wygląda. Która jest godzina? Wieczór. Dobra, jedziemy. Biegniemy. A. Uuu. Czy ja widzę ognisko? Chyba widzę ognisko. Podejdziemy może najpierw tak pokojowo. Zobaczymy, czy ten... Ale śmieszne. Chodź rybko, chodź rybko, chodź. Yeah, złapałem.
Halo? Nie chcesz mnie zabić? Chyba nie.
Od lat poluję i łowię ryby w tych stronach.
I nie, nie chcę kupować.
Do następnego razu.
Z doświadczenia wiem, że i tak jedzenie się mnóstwo zbiera potem. Nie masz co z tym robić. Więc za, za jedzenie dziękuję. Rzeką pójdziemy czy lądem? Lądem. Lądem ciekawej, ciekawiej jednak. Ale jak to tu... O. No właśnie tam na górę. Wyjmiemy tak w razie... Wow. Kocham widoki w tej grze. Mogłabym... S... U, ktoś się tam nawala. Idziemy zobaczyć, kto to. A, kogoś zabili.
Załatwię cię! Pomocy! Pomocy! Potnę cię na plasterki!
Nie? A co ja ci zrobiłam? Chyba go podpaliłam.
Koniec!
Chyba go podpaliłam przez przypadek. Ja nie chciałam, gościu. Ej! Chill, uspokój się. Ej! Pogadajmy. Ja ci chciałam pomóc, tak? Yy, gdzie jest uzdrowienie? Gościu, chilluj. Ja rozumiem, dobra, ale... No ja przepraszam bardzo, ale... Ja ci nic nie chciałam zrobić. Sam się na mnie rzuciłeś, okej? Panie Marku, jeszcze burza. No walczył z bandytami, ja mu chciałam pomóc. Może go lekko spiekłam, no ale chciałam mu pomóc, tak? Nie było umyślnie. Dobra. Nieważne. Idziemy. Tu sobie przejdziemy. Na drugą stronę. Mamy coś w wodzie? Nie, zapłytka. No biegaj, żeż. Idziemy. Nie obijamy się.
Jakiś wilk, coś? A nie, już jesteśmy na miejscu. Jak miło. Jesteśmy w domu. Środek nocy, tak? No prawie. Ciekawe, czy jeszcze mu teraz zdołam oddać. Chyba tak. No, skończyliśmy misję. W końcu.
Im szybciej znajdziesz szpon, tym szybciej nasze życia wrócą do normy.
Proszę cię bardzo.
Udało ci się to znaleźć? <laughs> Haha! Jest! Dziwne! Zdaje się być mniejsze. Dziwne, co?
No nie żartuj sobie.
Odłożę na miejsce. Nigdy tego nie zapomnę.
Jeszcze, jeszcze kwestionuje.
Wiele ci z siostrą zawdzięczamy.
Jeszcze narzeka. Że mniejszy. Dobra.
Dziękuję za zajęcie się. Rozejrzyj się.
Tak, tak. Nie ma za co. Trzeba coś mu sprzedać. To zostawię, orkowy łuk zostawię. Tego nie będę używać na pewno. Tego też nie, to użyję. Tego nie. <clears throat> To zobaczę. Jeden sprzedam. To sprzedam, to sprzedam. I to też. Ze stroju. To sobie zostawię w razie czego. Kilt sprzedam, pierścień sprzedam. To też. Broni dwuręcznej nie będę używać. Oj. Więc to też sprzedam. Dobra, teraz co ja mogę od ciebie wziąć?
W porządku.
Tak, tak, tak po prostu. Kasę mogę wziąć. Bardzo jest mi z tego powodu
Jesteśmy jedynymi osobami, którym nie brak tu oleju w głowie.
miło. Ale żeś skromny, naprawdę. Jedyny mądry człowiek w rzecznej puszczy się znalazł. Beczułki. Jak dają, to biorę. <sighs> Jesteśmy w końcu w przytulnym miejscu.
No.
Najpopularniejszy utwór w tych okolicach i jeden z pierwszych, których mnie uczono.
Radgar Czerwony.
Ragnar Czerwony.
Ragnar, przepraszam. Dobra. Jak tam z czasem?
Ragnar Czerwony, zuch chociaż drań, wiedził niegdyś naszą białą grań.
Krucho. Więc przy tej pięknej muzyce, skwerze ogniska i ciepłej, miłej atmosferze kończymy ten odcinek.
Ach, prawił bez końca i wciąż od początku, ile to ma siły, werwy i majątku.
Cieszę się, że w końcu skończyłam tą misję i że na razie nie muszę się już udzie-, u-, użerać z draugrami.
Lecz zamilkł niepyszny ten nasz bambaryła, gdy dzielna Matylda ćwieka mu zabiła.
I do zobaczenia w następnym. Komentujcie, jeśli Wam się to podoba, podobało, to możecie zasubskrybować mój kanał i, i lajkować filmik.
Łgać jeno umiesz i chlać z cudzej szklanki, w gardło ci wepchnę te twoje przechwałki.
Będę bardzo wdzięczna. Aha, i właśnie. Czy mamy jakieś misje?
Błysnęła żelazem,
Yy, nie, na razie tylko takie drobne. Ale jak będzie coś więcej, to wdrożymy mój plan w życie.
pancerzem zgrzytnęła i było po walce, ledwie się zaczęła.
Więc na razie, na razie Wam dziękuję. Ja jestem Efari. Trzymajcie się.